O, jaki piękny dzionek dzisiaj, kochani. Zobaczcie, jaka pogoda. Jadę, słuchajcie, sobie z pracy na zakupy i pojadę do Biedronki. Dzisiaj, nie tylko dzisiaj, chyba od poniedziałku, jabłuszka po złoty trzydzieści pięć czy trzydzieści dziewięć. Nie wiem, nie zakładałam sobie już szalika, bo dosyć ciepło jest, a jest, a w aucie to już w ogóle. I co ja mam dzisiaj kupić? Aha, widziałam kapsułki Fery. Takie X X L, słuchajcie, mega opakowanie miałabym na dłużej, to też sobie kupię. I nie wiem co jeszcze, idziemy, idziemy do sklepu, kupimy i zrobimy haul zakupowy, kochani.
Aby zapewnić sobie mistrzostwo, a.
No i zakupy zrobione, moi kochani, zobaczcie, są, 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 dużo, dużo różności. E, już jest część zaniesiona do domu. E, no i zobaczymy, zaraz zrobimy haul zakupowy. E, przyniosłam sobie wszystkie zakupy do domu. Byłam dzisiaj w Lewiatanie, byłam dzisiaj w Biedronce. E, szukałam promocji, szukałam jakichś rabatów, wiecie, żeby kupić taniej. Wiadomo, zbliża się majówka i potrzebne dużo rzeczy, może jakieś ciasto trzeba upiec, może jakiegoś grilla odpalić, no jeszcze nie wiem. Chociaż nie chciałabym, bo nie jestem zwolennikiem grillowania, e, ponieważ wchodzi w dupsko, e, ale od czasu do czasu nie zaszkodzi. Moi drodzy, zabieramy się za przygotowanie, za odczytanie, słuchajcie, przegląd mojego haulu zakupowego. Ja specjalnie dla Was przygotowałam haul zakupowy z cenami i promocjami. Wszystko Wam pokażę, wszystko Wam powiem, ile co kosztowało. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z takiej informacji. Jeśli chodzi o zakupy, w Biedronce wydałam dwieście osiemdziesiąt cztery złote, a w Lewiatanie sześćdziesiąt cztery złote. Pierwsze, co Wam pokażę, to jest mister Magic. Mamy tutaj płyn do szyb trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, nie ma żadnej promocji. Trzy łotery, tylko że wiecie co, one są większe, siedemset mililitrów po dwa osiemdziesiąt dziewięć, cytrynowe były, więc takie wzięłam. Kupiłam również dzisiaj dwie puszki KitKata dla kota jedzonko i tutaj też była promocja, słuchajcie, standardowa cena trzy czterdzieści dziewięć, dwa czterdzieści dziewięć dzisiaj za jedną puszkę przy zakupie dwóch. I dzisiaj też papier Queen, sto dwadzieścia metrów, mamy standardową cenę dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ja zapłaciłam dziewięć czterdzieści dziewięć. Dziś będę, nie dziś, tylko chyba jutro będę piec ciasto, potrzebuję biszkoptów, złoty sześćdziesiąt za taką paczuszkę, tu jest sto osiemdziesiąt gram. I kakao Deco Moreno sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, nie ma żadnej promocji. Adusi bardzo smakują M and M'sy, one są strasznie drogie, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za dwieście gram, no wiadomo, jest to duże opakowanie, ale za słodycze tyle, no trudno. Wzięłam też jedną czekoladę, ostatnio bardzo mi smakowała ta czekolada z Magika, ona jest po dwa czterdzieści dziewięć, w standardowej cenie, kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty, bardzo dobra data.
I mamy paróweczki, też nie ma promocji, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, zapłaciłam za te dwanaście parówek, dziewiętnastego maj. Słuchajcie, bardzo dobra cena na gumy, chyba wszystkie gumy z Winterfresha. Normalnie kosztuje trzy czterdzieści dziewięć, a ja zapłaciłam złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli nadal jest promocja na gumy. Ostatnio jak kupowałam, też była. I jedno fery, słuchajcie, tu jest bardzo duże, duża pojemność, tysiąc trzysta pięćdziesiąt mililitrów, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeśli ktoś nie próbował, koniecznie trzeba spróbować, bardzo dobry płyn do mycia naczyń. Szampony, dwa, słuchajcie, Gliskura, standardowa cena dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, teraz możemy kupić za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Wzięłam dwa różne, bo dwie łazienki. To samo jest, słuchajcie, z mydłem w płynie. Ja to mydło w płynie używam jako płyn do kąpieli. Wzięłam sobie róża peonia i Linda kokos, cztery sześćdziesiąt dziewięć standardowa cena. Ja zapłaciłam cztery dziewiętnaście przy zakupie dwóch sztuk oczywiście. Trzy butelki, trzy kartony soku jabłkowego Riviva. Standardowa cena dwa osiemdziesiąt cztery, złoty dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie trzech, kochani. Nie zapominajcie o tym. Tutaj również promocja na żelki, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć standardowa cena, dwa czterdzieści trzy przy zakupie dwóch opakowań i koniecznie z firmy Candy. I wyjechały już wszystkie drożdże, nawet te mrożone. Wzięłam cztery paczuszki, osiemdziesiąt dziewięć groszy i bardzo dobre te drożdże, kochani, pięknie wyrastają, nic nie przechodzi, żadne ciasto smakiem drożdży, także naprawdę polecam. Jedna paczuszka hitów czekoladowych, trzy dwadzieścia trzy i powiem Wam szczerze, że uwielbiam tylko i wyłącznie czekoladowe, żadne marakuje, żadne inne waniliowe mi nie smakują. Śmietana, śmietana trzy zero cztery, dosyć droga, no ale cóż, musi być, muszę mieć bez śmietany ani rusz. Dzisiaj paluszki w promocji, dwa osiemdziesiąt cztery standardowa cena, dwa czterdzieści dziewięć, troszkę mi się rozmazała, dwustugramowe te paluszki. I sprajcik, sprajcik dziewięć dziewięćdziesiąt osiem, dzisiaj promocja przy dwupaku, także prawie po pią-, niecała piątka wychodzi za jedną butelkę i tu jest jeden siedemdziesiąt pięć. Kiełbasa, zobaczcie, dzisiaj tej kiełbasy było ogrom, normalnie cała paleta w Biedronce. E, oczywiście na jedną kartę Biedronki można wziąć sześć opakowań i ta kiełbaska normalnie jest po dziewięć pięćdziesiąt jeden, a ja kupiłam po pięć, nie wiem, chyba dziewięćdziesiąt dziewięć, nie pamiętam dokładnie, e, przy e, dwupaku. Ja wzięłam e, tak jakby trzy takie podwójne porcje. E, myślicie sobie, co ja zrobię z tą kiełbasą? Albo ją zamrożę, jak mi nie zejdzie, ona jest do dwudziestego maja, albo po prostu będzie na grilla.
za rozsądną cenę. Kochani, majonez kielecki sześć pięćdziesiąt pięć, tu jest gramatura czterysta dziesięć gram. Masełko na promocji widziałam właśnie wczoraj na vlogu u Moniki z kanału Rodzinka M Vlog, że Monia kupiła masło, a ja masła nie mam, więc szybciutko do Biedronki po masełko. dwudziesty czwarty czerwiec, dobra data, na pewno zużyję, a na pewno jeszcze będzie mało. Masło, Agaciu, gdzie napisać masło? Tutaj. sześć czterdzieści pięć standardowa cena, pięć chyba pięćdziesiąt pięć, no coś pięć z groszami, słuchajcie, za jedną kostkę przy zakupie trzech sztuk. Bardzo tani koncentrat pomidorowy z tej firmy Curlieno, nie wiem jak się to czyta, złoty pięćdziesiąt jeden za taki słoiczek trzydziestoprocentowy. I zobaczcie, kupiłam też dwie herbatki owocowe, bo my się gościmy przy herbatce owocowej. Bardzo smaczna malina truskawka, owoce leśne. Jest jeszcze taka, wiecie co, ananasowa, ale niekoniecznie mi smakuje. Po złoty osiemdziesiąt dziewięć barszczyki czerwone wzięłam dwa i barszczyki białe również po złoty osiemdziesiąt też wzięłam dwa. Jedno masełko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za masło, pamiętam jak było trzy z groszami, no ale wszystko idzie do góry. Jedno opakowanie chusteczek nawilżonych pięć czterdzieści dziewięć za taką paczuszkę. I one idą albo do łazienki, albo jeszcze, nie wiem, może tam do y, korytarza, gdzie mamy buty, będziemy przecierać buty. I tutaj ciasteczka, sorry, kulki pięć czterdzieści dziewięć za takie opakowanie, trzysta dwadzieścia gram. Bardzo smaczne, podzielne, w środku jest ciasteczko. I jeszcze mleko, kochani. Kiedyś kupiłam sobie jedną zgrzewkę, dzisiaj kupiłam kolejną, dwanaście sztuk. Przy zakupie sześciu to mleko jest nie po trzy chyba trzydzieści, a po dwa pięćdziesiąt, no nie wiem, no coś w tym stylu mniej więcej. Dwójka, oczywiście tylko i wyłącznie dwójka, bo trzy dwa już w ogóle nie jest w promocji. Jeśli chodzi o owoce i warzywa, dzisiaj również na promocji jabłuszka. Zobaczcie, ja sobie wybrałam specjalnie na w takich ryzach pojedynczych, żeby mi dłużej poleżały. One są bardzo smaczne. Tu jest akurat Elise jakaś odmiana, ale to jest jabłko twarde, więc nic mu nie będzie, a ja naprawdę czy do marchewki, czy tak po prostu zjeść. Adusia zresztą bardzo lubi frytki jabłkowe, kroję jej na paseczki. I dzisiaj te jabłuszka są, słuchajcie, po złoty czterdzieści dziewięć, a standardowa jest trzy trzydzieści dwa za kilogram. I zobaczcie, ja wzięłam sobie dwa opakowania. W opakowaniu jest sześć kilo, dwanaście kilo jabłek. Boże, zaschło mi w buzi. Moi kochani, banany po pięć sześćdziesiąt dziewięć kilogram. I wzięłam też dwa ogórasy, ale ogórki są nadal bardzo drogie, po jedenaście czterdzieści dziewięć za kilogram. Pomidorki malinowe Standardowa cena osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja dzisiaj kupiłam po dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Też jakaś tam promocja, jest trochę taniej. I to jeżeli chodzi o Biedronkę, to są wszystkie zakupy. Przechodzimy, kochani, do Lewiatana. W oddali widać Adusię, która sobie jeździ samochodzikiem. Jak widzicie, zresztą dzisiaj jest bardzo ciepło, bo jest dziesięć, piętnaście, szesnaście, siedemnaście stopni prawie, a jest godzina osiemnasta, także naprawdę zacnie. Ok, przechodzimy. W piekarni kupiłam dzisiaj chlebek, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za chlebek, tu jest chyba pięćset pięćdziesiąt gram. A jeśli chodzi o Lewiatana, kupiłam sobie mięso mielone. Ono było, słuchajcie, dzisiaj na promocji czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Kupiłam sobie takie dwa opakowania półkilogramowe, żebym miała na dwie porcje, czy jakichś klopsików, czy ewentualnie so-, spaghetti. I też ku memu zaskoczeniu bardzo drogie są piersi z kurczaka, ja już dawno nie kupowałam. I zobaczcie, takie piersi z kurczaka ze skórą i z tą, słuchajcie, z tą kością tutaj, która łączy te piersi kurczaka, są po szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a normalne, standardowe piersi z kurczaka obrane bez kości, bez skóry dwadzieścia pięć złotych, bardzo drogo. Kupiłam również z Tortexa łagodny ketchup trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, bardzo dobry, uwielbiam. Dwie sztuki, ponieważ wszystko już nam się skończyło, jeżeli chodzi o takie ketchupy, słuchajcie, musztardy. Dzisiaj też na promocji Lubella, czterojajeczna z wolnego wybiegu krajanka. I tak sobie myślę, że będzie do rosołku dwustugramowy makaron po dwa dwadzieścia. Agaciu, nie widzę, żebyś gdzieś to napisała.
E, tutaj gdzieś było napisane na tym drugim.
A tu jest. Tu jest tylko dwa. <laughs> A nie jest. dwa dwadzieścia ten makaron. Żałuję, że nie kupiłam więcej, mogłam wziąć więcej. Kochani, kupiłam też Kasię. Zobaczcie, jaka dobra cena, po złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, ale nic, nic, słuchajcie, się nie dzieje bez przyczyny, ponieważ ta Kasia jest do ósmego maja. I teraz tak, powiedzcie mi, czy można margarynę zamrażać, tak jak masło i nic jej nie będzie, bo tak sobie myślę, że jeżeli nie zużyję, a jest szansa, że nie zużyję, to bym chciała ją po prostu zamrozić, ale nie wiem, czy, czy się tak robi. dwa dwadzieścia dziewięć musztarda kielecka. I tutaj, kochani, do ciasta kupiłam krem do Karpatki cztery czterdzieści trzy, galaretka borówkowa złoty sześćdziesiąt dziewięć. Mam dwa budynie po złoty dwadzieścia dziewięć, aksamitne, bardzo dobre, te bez cukru z winiary. Galaretka złoty siedemdziesiąt dziewięć, owoce leśne i galaretka agrestowa złoty dwadzieścia dziewięć. Kochani, to wszystko, jeżeli chodzi o moje zakupy. Zobaczcie, tak to one wyglądają. I jeszcze tutaj biedronka, muszę to wszystko pochować. Pieniądze wydane, no ale przynajmniej na jakiś czas będzie spokój. Mam nadzieję, że chociaż z tydzień czasu nie pojawi się w sklepie. Marne szanse, no ale zawsze warto w to wierzyć.